Dzień dobry, drodzy widzowie, witam wszystkich, witam Państwa. Idziemy na kolejny spacerek razem z Wami. I teraz ja będę starał się mówić oni, bo wiem, że to tak poprawnie w Rosji, w języku rosyjskim też oni, ale można mówić ani. Ale jeśli chcesz to napisać, to oni. No dobra, spróbujemy. Dzisiaj porozmawiamy o tych autobusach i nie tylko, mam na myśli, że o transporcie publicznym, bo to wielka różnica, jak to w Rosji działa i jak tu. Chyba, jak wszyscy mogą teraz napisać też w komentarzach, że kiedyś w latach tam 80. tak samo było w Polsce. No i napiszcie to w komentarzach, było tak samo czy nie z tym transportem publicznym. Zaczynamy. No i zacznijmy od transportu publicznego, od autobusów i tramwajów, bo działa chyba to wszystko w inny sposób niż tutaj. Mam na myśli na przykład kupowanie tych zwykłych biletów. Kiedyś jeszcze w latach 80., 90. było tak, że wchodzisz do autobusu na przykład i lub do, nie wiem, tam jakiś tramwaju i tam taki jak papier toaletowy, ale to bilety. <laughs> No, jak w Rosji zawsze. I po prostu możesz wcisnąć tam, nie wiem, 5 rubli albo tam 50 kopiejek i dostać z tego jeden bilet. Ale nikt to nie kontroluje. Nikt. Tak było w Związku Radzieckim. Po tym, jak teraz zrobili w taki sposób, że po upadku Związku Radzieckiego wszyscy, jak nikt nie chce płacić i po prostu teraz potrzebujemy kontrolora albo konduktora. Konduktor to taki człowiek, który pracuje codziennie w autobusie lub tramwaju. U tego człowieka można po prostu kupić bilet i tyle. To jego praca. Zawsze pracowali to zwykłi Rosjanie. Ludzie, którzy urodzili się w Rosji, no i oni pracowali, tam pracowali i tak dalej. Ale ostatnie 10 lat, ale może chyba 7 lat, coś takiego, tam pracują ludzie z emigranci, nie zawsze legalni, nikt z nich tylko legalny, niektórzy z nich, a wielka część tych ludzi z centralnej Azji, oni pracują nielegalnie. Nawet jeśli to państwowy tramwaj lub państwowy autobus. No i to wielki problem tego transportu publicznego. I teraz opowiem dlaczego. Te ludzie, na przykład wszedłeś sobie do tego tramwaju lub autobusu, wszedłeś i chcesz kupić bileta. A te ludzie Okupowali jedno miejsce siedzące i oni robią z tego jak swój własny dom. Taki tam coś oni mogą tam zostawić i tak dalej. To też nielegalne, to zwykłe miejsce, do którego może usiąść każdy człowiek. Ale oni to zrobili, nie wiem po co, no dobra, już nikt na to nie patrzy. No i trzeba podejść do niego i kupić bilet. I powiedzieć, że ja chcę tego bileta za te pieniądze, a kosztuje na przykład tam 25-30 rubli w różnych miastach różna cena. No i <laughs> tutaj problem. Ten pan jakby otrzyma twoje pieniądze, ale on nie chce dawać do ciebie tego bileta, bo jeśli on dostanie pieniądze, ale nie wrzuci do ciebie ten bilet, to jakby ciebie tutaj nie było, a pieniądze ten pan ma. I w taki sposób oni zarabią poza ich oficjalnych, legalnych zarobków, jeszcze i nielegalnych w taki sposób. I ty możesz powiedzieć, że no, a ja chcę tego bileta. I odpowiedź jego będzie taka, że o, ja przyjechałem z zagranicy, pracuję tutaj jak imigrant, mam bardzo małe zarobki i ty nie chcesz, żeby ja zarabiałem więcej, bo ty jesteś jakimś tam nacjonalistą lub rasistą, ty nie chcesz tego bileta, ty chcesz, żeby ja mniej zarabiałem. No i w taki sposób oni wszyscy, i zaczyna się walka, lub tam wszyscy zaczynają krzyczeć.
Завтра твоему руководству все вот это будет доложено, понятно? Тебя выкинут.
Может, тебя выкинут?
Да, и оштрафуют и выкинут.
Девушка, как вы разговариваете?
Вообще оборзел уже.
Он совершенно прав. Он оплатил, вы
Вообще оборзел, что...
Почему прав-то я пускай к
дали дать билет.
Ты деньги
водителю подходит и с ним
Вы должны дать
себе в карман положила?
разговаривает.
Деньги в карман себе положила?
Водитель ведет автобус, а вы обилечиваете.
Если у тебя
Водитель автобус ведет, а вы обилечиваете, вы обязаны дать билеты.
билетов нет, аж бесплатно всех везешь. Слышь, это что такое, а?
Почему так бросаете?
Это что такое, а?
Отвалите от меня уже, а! Вы меня так сидеть,
Овца. Овца драная. Чурка драная.
Wszedłeś sobie do tego tramwaju, wrzucił pieniędzy, nie dostałeś bileta, to kiedy kontrol, a kontrol to bardzo częsta sytuacja w tych tramwajach, autobusach, to oczywiście kontrol, kiedy będzie wszystko sprawdzić, jakby kto ma ten bilet, kto nie, ten pan mówi, że jeśli spotkamy się z kontrolą, to ja bardzo szybko dam ci ten bilet, bardzo szybko. Ale kiedy taka tłuma w tych autobusach, to jak on to zrobi bardzo szybko? A kontrolą bardzo taki, wiecie, tam bardzo dużo ludzi i oni też bardzo szybko chodzą po tym autobusie i sprawdzają te bilety. No i oczywiście kontrol pyta do ciebie, jakby, gdzie pan ma bilet, czy nie? Możesz powiedzieć, że ja, no, Płaciłem, płaciłem, patrzcie. Ale ten pan nie dał mnie, nie wrzucił mi ten bilet. No i ten pan powiedział, że nie, nie miałem od niego żadnych pieniędzy. Nic nie było. I tyle. I masz problem. Dostaniesz karę pieniężną takiej bardzo dużej i trzeba będzie to zapłacić. No i to oczywiście nie podoba się jakby nie tylko mnie, a bardzo dużym, jakby bardzo, bardzo dużej ilości ludzi, Rosjanów w Rosji. Na przykład w Kazaniu to największy problem. W małych miastach tam jeszcze pracują ludzie, Rosjanie pracują na tych stanowiskach, bo mało tam zarobki i emigranci, oni nie chcą pracować na małych zarobkach. I tak samo kierowcy tych autobusów, tramwajów też. Oni też z Centralnej Azji, oni też emigranci i oni nie chcą czekać albo coś jeszcze. Oni prowadzą, kierują ten autobus i kierują ten tramwaj tak samo jak i u siebie w swoich krajach. I oni jakby z tego powodu bardzo dużo sytuacji takich wypadków transportowych, nie wiem, jak to powiedzieć, tutaj napisane. No i to też niebezpieczne, oczywiście. Jakość autobusów, tramwajów jest taka sama jak tu, jakby nic nowego, nic dziwnego. No, ja tylko mówię o Kazaniu, o Tatarstanu, z którego miasta jestem, no i z której republiki jestem. Naprawdę jestem z Niżnekamsku, to mało, takie mało miejsce, mało miasto. No, ale tam też jakość tramwajów teraz bardzo dobrze. Nie wiem, jak w innych miastach, wiem, że w niektórych tramwaje lub w ogóle nie mają, lub zniszczyli, lub bardzo takie, jak to, źle jakość. No, niski poziom jakości, ale w dużych miastach teraz wszystko w porządku. Ale jeśli chodzi o tramwajach, a tramwajach jeszcze chcę powiedzieć jedną rzecz, na przykład w Moskwie ludzie mówią, że patrzcie, mamy nowy tramwaj, niskopodłogowy, wszystko w porządku, z dzieckiem można bardzo szybko jakby no, wejść do tego tramwaju, do autobusu też, ale w tramwaju tak samo mamy jeszcze USB, ten ładowarki i tak dalej, wszystko w porządku, bardzo piękne, bardzo wysoki ten poziom jakości, wszystko w porządku, ale kiedy kierowniku tego tramwaju trzeba zmienić kierunek, <laughs> kierownik powinien wyjść z tramwaja i zmienić kierunek z pomocy loma tego tutaj napisane.
I to potem wsiąść, jakby usiąść w tramwaj i dalej kontynuować tej podróż. Kiedy w Polsce po prostu trzeba nacisnąć przycisk i albo coś tam w inny sposób, nie trzeba wyjść z tego tramwaju dla kierownika. Wow, po prostu ja jestem w szoku, nawet w Moskwie to nie działa jak we wszystkiej Unii Europejskiej. <laughs> Ale wszyscy mówią w Rosji, że Moskwa jest najlepszym miastem w Europie. <laughs> I to bardzo dziwne, że kiedy masz taki najpiękniejszy tramwaj, powinien wyjść, żeby zmienić kierunek. Tak samo mamy i stary tramwaj, jak tu, tak samo mamy i nowy tramwaj, jak tu. Autobusy też. Autobusy mamy własnego tego, z własnej fabrycy, które robią w Rosji. I tramwaje chyba też. Nic dziwnego, nic nowego. Jakby ja nie mogę powiedzieć, że coś tu zobaczyłem nowego, ale tylko to, że tutaj trzeba kupować ten bilet osobiście. Jakby możesz po prostu kupić sobie tę kartkę miesięczną, albo tu możesz po prostu zapłacić z pomocą QR koda i lub z aplikacji korzystając i tyle. Jakby my tak tego nie mamy. To, co tu zdziwiło mnie, że tutaj można kupić w taki sposób i wszyscy kupują. W Rosji, jeśli zrobić taki sam system, to nic nie będę, nikt nie będzie tego robić. Nikt. Bo to no, można przyjechać jakby za darmo, dlaczego płacić? I to w Rosji bardzo mnie się nie podoba, że ludzie taki, jeszcze w Związku Radzieckim to działało, jakby było ten papier toaletowy, i wszyscy kupowali, nie było żadnego kontrolu. A teraz w Rosji po upadku Związku Radzieckiego zrobili tych konduktorów i powinni byli wszyscy płacić i teraz też. I wtedy też, ale wtedy nie trzeba było kontrolować ludzi, a teraz trzeba. No i teraz porozmawiajmy o pociągach, bo pociąg w Rosji to najpopularniejszy transport publiczny, jeśli chcesz podróżować z jednego miasta do drugiego. I tutaj też wielka różnica, bardzo wielka różnica. I tu mnie więcej podoba się niż to w Rosji. Wiem, że tutaj pociągi spóźniają często, ale <laughs> nie spóźniają, bo w Rosji sytuacja najgorzej, ale nie z tym. Bo w Rosji pociągi, jeśli i spóźniają się, to tylko 5 minut maksymalnie. 5 lub 10, no 10 minut to już nie, to masakra, to ludzie zaczynają tam już dzwonić do kogoś i jakby do okienka, co to jest, 10 minut spóźnienia, dlaczego jesteśmy tu 10 minut i tak dalej. W czym są różnice? Na przykład ja chcę wyjechać z jednego miasta do drugiego. Co powinien zrobić? Ja powinien 5 razy pokazać mój paszport.
żeby wyjechać z miasta. 5 razy. 5. Pierwsze, kiedy ja tylko wszedłem do dworca kolejowego, policjanci mają taki kontrol, skaner, w którym, jak w aeroportu, żeby sprawdzić, co ja mam z sobą. I oni tak samo mogą jeszcze sprawdzić twoje imię, nazwisko, twój numer telefonu, twój telefon. No i to 20-30 minut. To zazwyczaj u chłopaków, u kobiet tego nie robią. Ale sprawdzają rzeczy osobiste zazwyczaj zawsze u wszystkich ludzi. To pierwsze. Trzeba pokazać tam swój paszport. Drugi. Kiedy jak to wchodzisz, a idziesz na przykład żeby kupić bilet, kiedy kupujesz bileta też nie możesz kupić bilet, jeśli nie masz paszport. Nie możesz używać prawa jazdy dlatego, żeby kupić bilet. Kupujesz ten bilet z paszportem, to drugi raz. Trzeci raz, kiedy wchodzisz do pociągu, idziesz, tam też mogą ktoś zapytać twój bilet, twój paszport. Dalej, kiedy czekasz na pociąg, na przykład, nie możesz od razu, jak tu, drzwi otwarte, możesz wejść. Nie, w Rosji nie tak to działa. W Rosji drzwi otwarte, dalej czekasz na to, kiedy będzie kiedy wszyscy mogą usiąść, wejść. Tam taka duża kolejka i wszyscy po prostu czekają na to, kiedy można usiąść. I tutaj pani pracowniczka taka, ona mówi, że no, wchodzimy. I wszyscy teraz po kolei wchodzą, ale tutaj wchodzą po prostu drzwi otwarte, tutaj nawet samemu drzwi trzeba otworzyć. Drzwi otwarte, wchodzisz. W Rosji nie. W Rosji powinien wrzucić swój bilet, wrzucić swój paszport, poczekać i dalej, tylko dalej możesz, jeśli wszystko w porządku, to możesz wejść. I kiedy pociąg, i tak wszyscy robią, i kiedy pociąg zaczyna jechać, jakby ruszać się, to też pani pracowniczka, ta sama pani pracowniczka, która sprawdziła 5 minut temu twój bilet i paszport, a na kolejny raz wchodzi do twojego tego wagonu i ona jeszcze raz zaczyna sprawdzić u wszystkich bilety i paszporty. Tam 4 albo 5 razy trzeba pokazać twój paszport i tylko potem możesz wrzucić do kieszeni lub do twojego tego, nie wiem, tam plecaka i po prostu już nie pokazywać dalej. <laughs> I kiedy ja pojechałem, moja pierwsza podróż do Szczecina z Gdańsku, kiedy była, ja wszedłem do dworca kolejowego, nie kupowałem biletu offline, tylko online.
Po tym ja wszedłem do dworca kolejowego, nikt nie zapytał mój paszport i nikt nie sprawdził moich rzeczy. Dalej ja wszedłem do peronu i nikt nie sprawdził mój paszport. Dalej ja wszedłem do pociągu i nikt nie sprawdził mój paszport. I dalej, kiedy ja jechałem, ja powiedziałem, że wtedy też nikt nie sprawdził mój paszport. Tam trzeba było tylko QR koda wrzucić, a pani zeskanowała i tyle. Ona nie pytała o moim paszporcie. <laughs> I kiedy wyszedłem, też nikt nie pytał o moim paszporcie. Jestem w szoku. W Rosji tak to nie działa. I to mnie bardzo zdziwiło tu.
Zapomniałem też dodać, że ten pracownik, ta pracowniczka, zazwyczaj to pracowniczka wagonu, jest główną osobą w wagonie i ona musi dwukrotnie sprawdzić paszport i bilet każdego pasażera, a następnie musi rozdać wszystkim czystą pościel, ponieważ w większości mamy tylko miejsce leżące w pociągu. Następnie musi przejść przez cały wagon i zaoferować każdemu, aby kupił od niej słodycze, herbaty lub kawę lub jeszcze coś, ponieważ dostaje procent od sprzedaży tych produktów. Następnie muszę podgrzać piec, żeby ciepło w wagonie było, i ogromny samowar też trzeba podgrzeć, aby podgrzeć wodę na herbatę. Następnie ona musi wyczyścić podłogi w całym wagonie, a także upewnić się, że ludzie nie jadą dalej, tylko wysiadają na swojej stacji. Ona musi również pracować jako budzik dla osób, które o to proszą. Na przykład, jeśli osoba musi obudzić się o 9 rano, ten pracownik powinien obudzić ją o 9 rano. Ta pracowniczka powinna również dbać o bezpieczeństwo w wagonie. I to wszystko za 1000 zł miesięcznie.
Ja już mówiłem, jaka była wielka różnica w tym, jak wygląda ten pociąg i jak to działa. O, jakiś siur tam. <laughs> Ja już mówiłem, jak byłem zdziwiony z tego, jak wygląda tu pociągi, jak oni wyglądają w Rosji. Ten odcinek ma, nie wiem, 600 tysięcy lub tam 800, coś takiego wyświetleń. Bardzo popularny ten odcinek był, ale dla mnie to zwykłe rzeczy, że ja porównuję zawsze coś, no i chyba dla was to ciekawe. No i jeśli chcecie, możecie też oglądać, nie będę powtarzał się tu, powtórzyć tych samych rzeczy, po prostu odcinek będzie tu, możecie zobaczyć. No i to wszystko z tymi pociągami. Kilka słów o samolotach. W Rosji też, żeby wejść do tego lotniska, trzeba też sprawdzić wszystkie wieści, zeskanować i pokazać swój paszport i tak dalej. Kiedy idziesz do samolotu, też trzeba zeskanować i pokazać swój paszport. I to jakby tylko jedna różnica. Jeszcze nie latałem tu na tych samolotach tu, ale chyba tutaj jakby działa to wszystko jak i we wszystkich normalnych krajach, więc ja po prostu powiedziałem, jak to u nas. Tak samo jeszcze mamy trolejbusy, Nic dziwnego, po prostu taki piękny z punktu widzenia ekonomiki transport. Nie wszystkie miasta ich mają. To tani transport dla miasta, jak i tramwaj. Najlepszy transport to tramwaj, trolejbus, dalej autobus, no i taksówki. I teraz porozmawiajmy o taksówkach, chyba to ostatni transport, jakby rodzaj transportu publicznego. Zawsze byli takie kompanie, firmy taksówkarzne, <laughs> nie wiem, i tam jakby można było pracować kto chciał po prostu. Zawsze pracują ludzie, którzy chcą pracować i tyle. Nie było żadnych tam zasad, jakby takich dużych. Wtedy pracowali firmy w taki sposób, że jedna firma ma tam, nie wiem, tam 80 rubli za jeden adres, inna firma mogła po prostu ustawić cenę, inne ceny. A teraz jedna firma państwowa, która nazywa się Yandex, ona po prostu kupiła wszystkie firmy i teraz to jakby monopolia. Tylko tutaj na przykład Bolt, Uber, jeszcze coś tam, różny FreeNow i tak dalej. Tam nie, w Rosji działa tylko Yandex i tyle. Można jeszcze jakiś tam był chiński był, nie pamiętam, jak się to nazywa, ale ona została zamknięta, bo <laughs> Yandex po prostu zjadł tą firmę i tyle. I taka firma Monopolia, ona działa nie tylko w Rosji, tak samo jeszcze w Naddniestrze i tak samo jeszcze w Gruzji, jak pamiętam. No i problem polega na tym, że oni jakie ceny chcą stawić, takie robią i tyle. Niezadowoleni z tego, jak pasażerowie, tak samo niezadowoleni z tego i kierowcy tych taksówek, bo ceny bardzo niskie ceny, bardzo duże procenty tych taksówkarzy, oni bardzo mało zarabiają, powinni pracować codziennie, żeby coś zarabiać. Tak samo takie standardy bardzo wysokie. Na przykład mamy ekonom, po prostu zwykły ekonom. Co to jest w Rosji ekonom? Ekonom na przykład w miastach takich jak na przykład Moskwa, Sankt Petersburg i Kazań, ekonom zaczyna się od takich samochodów jak Hyundai Solaris, Skoda Rapid i tak dalej. Z tego poziomu zaczyna się ekonom. We wszystkich innych miastach ekonom zaczyna się od samochodów rosyjskich, czyli Lada, Moskwicz, Wolga i tak dalej. W tych samochodach, na przykład w Omskie, w ekonomii, kiedy jeździłem tym ekonomem, mogą nie pracować pasy na przykład, nie działać pasy. Jeszcze coś. Tam taki, wiecie co, kierowca może włączyć swoje muzyki bardzo głośno i tam tylko jedna rzecz, jedno zadanie dla tego taksówkarza, po prostu dojechać i tyle. Jak on chce, w taki sposób on i będzie robił i tyle. W miastach takich jak Kazań, Moskwa i Sankt Petersburg, Samara, tam jeszcze mogą zapytać, a pan nie przeciwko tego, że ja mogę włączyć swoje muzyki, tam coś takiego. Tam jeszcze są intelektualni ludzie. <laughs> Dalej, komfort. Komfort w innych miastach, nie w dużych, zaczyna się od samochodów z innych krajów. Też Szkoda Rapid na przykład, to już komfort. Hyundai Solaris to komfort w małych miastach. Na przykład tak samo mamy Komfort Plus i jeszcze mamy Premium i jeszcze mamy dalej w Moskwie i w Kazaniu mamy w Sankt Petersburgu VIP. VIP. To już ten Maybach będzie za tobą, przyjedzie Maybach. Kosztuje to około $50 i za jedną ten przejazd. No i jakby to w taki sposób działa.
Tutaj trochę pomyliłem, więc opowiem wam teraz wszystkie taryfy z najtańszego do najdroższego. Zaczynamy. Ekonom, Komfort, Komfort Plus, Minivan dla dzieci, pomoc dla niepełnosprawnych i pomoc dla dzieci, taryf dla tego, żeby wyjechać do innego miasta, Business Light, Business, Premium, Elite, Cruise, Driver.
Nikt nie zadowoleni z tego, że, jak powiedziałem wcześniej, kierowcy niezadowoleni z tego, że oni mało zarabiają, z tego powodu oni zaczynają bardzo często: o, dlaczego tak głośno drzwi zamknęłeś, oj, a dlaczego to głośno rozmawiacie w mojej taksówce, oj, a dlaczego to, a dlaczego это. No i pasażerowie niezadowoleni z tego, że oni po prostu trzeba, oni zamówili komfort i oni po prostu usiedli i trzeba jak ten szczur milczeć i nic nie mówić, bo taksówkarz może po prostu, jak to, wyrzucić z samochodu i dalej nie chce jechać.
To chyba wszystko. Ja już wszystko nie pamiętam. Może coś jeszcze chciałbym powiedzieć, ale proszę zadajcie mi pytanie w komentarzach i ja na wszystko postaram się odpowiedzieć w komentarzach chyba. Mhm. Tak, dziękuję bardzo za uwagę. Do widzenia do następnego odcinku, który będzie już jutro o 9:00 na tym kanale. Pa!